Cześć, tu Agnieszka. Zapraszam Cię dzisiaj do świata joga nidry. Świata, gdzie przestajesz analizować, planować, gdzie zaczynasz słyszeć, czuć i być w sobie. Ułóż się wygodnie. Jeżeli masz ochotę jeszcze poprawić coś, to zrób to teraz. Tak, żeby poczuć, że jest Ci miękko i przyjemnie. Twoja praktyka joga nidry zaczyna się teraz. Przenieś swoją uważność na czubek nosa. Weź głęboki wdech i relaksujący wydech ustami. I jeszcze raz. Wdech nosem i wydech ustami. A teraz weź wdech do połowy, dodech, pauza i wydech jak przez słomkę. I jeszcze raz. Wdech, pauza, dodech, pauza i wydech przez słomkę. Teraz oddychaj tylko nosem. Poczuj, że Twój oddech jest łagodny. Ciało z każdym wydechem staje się miękkie. Głowa jest ciężka. Rozluźnia się twarz, szyja, barki, ramiona i całe ręce, aż po czubki palców dłoni. Od szyi rozluźniasz całe plecy. Czujesz, jak twoje pośladki wtapiają się w matę.
Rozluźniasz nogi, czujesz pięty i czubki palców stóp. A teraz poczuj całe swoje ciało. Poczuj wszystkie punkty w ciele, które dotykają podłoża. Teraz wykonamy rotację świadomości. Będziemy płynnie przechodzić z jednego punktu do kolejnego. Postaraj się nie analizować poszczególnych części ciała, tylko płyń. Zaczniemy od czubka języka. Poczuj czubek języka, prawą część języka i lewą jego część. A teraz poczuj cały język. Jest ciężki, opada. Tworzy się przestrzeń między językiem a podniebieniem. Poczuj tą przestrzeń. Jest ciepła, ciemna i gęsta. Przynosi ukojenie. Przenieś swoją uważność na podniebienie, górne dziąsła i dolne dziąsła, górną wargę i dolną wargę. Poczuj objętość górnej i dolnej wargi równocześnie. I przenieś swoją uważność na wewnętrzną stronę prawego policzka, wewnętrzną stronę lewego policzka, całe wnętrze jamy ustnej, tylna ścianka gardła. Poczuj, jak przez gardło przepływa powietrze.
Przenieś swoją uważność na punkt między brwiami. Prawa brew, prawe oko, prawa powieka, rzęsy. Oko robi się ciepłe, miękkie i opada w tył głowy. Prawy policzek, prawa część szczęki. Punkt między brwiami. Lewa brew, lewe oko. Oko jest miękkie i powoli wpływa w głąb głowy. Czujesz ciepło. Powieka, rzęsy, policzek, lewa część szczęki, punkt między brwiami. A teraz poczuj, że oddychasz przez punkt między brwiami. Każdy wdech przez punkt między brwiami w głąb Twojej głowy. Każdy wydech z głębi Twojej głowy przez punkt między brwiami. A teraz poczuj, że Twój mózg jest jak mięsień. Poczuj prawą półkulę mózgu, rozluźnij ją. Lewą półkulę mózgu, rozluźnij ją. Wróć do punktu między brwiami. Przenieś uważność na gardło.
Poczuj prawą część klatki piersiowej, prawy bark, ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek, wewnętrzną część dłoni, zewnętrzną część dłoni. Poczuj kciuk, palec wskazujący, środkowy, serdeczny i mały palec. Poczuj wszystkie palce prawej dłoni równocześnie. Całą prawą dłoń i całą prawą rękę. Środek mostka, lewy bark, lewe ramię, łokieć, przedramię, nadgarstek. Poczuj wewnętrzną część lewej dłoni i zewnętrzną jej część. Kciuk, palec wskazujący, środkowy, serdeczny i mały palec. Poczuj wszystkie palce lewej dłoni naraz. Cała lewa dłoń i cała ręka. Środek mostka. Poczuj bicie serca.
A teraz przenieś swoją uważność na prawe żebra i niżej na prawą część biodra, prawe udo, kolano, łydka, kostka, pięta, część wewnętrzna prawej stopy, część grzbietowa, duży palec, drugi palec, trzeci, czwarty i mały palec. Czujesz wszystkie palce prawej stopy równocześnie, całą prawą stopę i całą nogę. Środek klatki piersiowej. Poczuj teraz lewe żebra i przepłyń niżej na lewe biodro, lewe udo, kolano, łydka, kostka, pięta, część podeszwowa lewej stopy i grzbiet lewej stopy. Duży palec, drugi palec, trzeci, czwarty i mały palec. Poczuj wszystkie palce lewej stopy równocześnie, całą lewą stopę i całą nogę. A teraz poczuj całą lewą stronę swojego ciała.
Cała lewa strona Twojego ciała. Czujesz ją. Cała lewa strona Twojego ciała i prawa półkula mózgu. A teraz poczuj prawą stronę ciała. Czujesz całą prawą stronę ciała. Cała prawa strona Twojego ciała i lewa półkula mózgu. Teraz poczuj obie strony równocześnie i obie półkule mózgu równocześnie. A teraz poczuj, że całe Twoje ciało jest jednością. Poczuj tak samo całe swoje ciało. Jest miękkie, zrelaksowane. Jest Ci ciepło i bezpiecznie. Delektujesz się tym odczuciem. Pozwalasz sobie poczuć je bardzo głęboko. Czujesz ciepło w klatce piersiowej. Czujesz, że całe Twoje ciało odpoczywa. A teraz przenieś powoli swoją uważność na czubek nosa. Poczuj zimny wdech na czubku nosa i ciepły wydech na czubku nosa.
A teraz weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Zacznij powoli wracać do świata zewnętrznego. Zacznij od poruszania palcami dłoni, palcami stóp. Przeciągnij się, jeśli masz ochotę. Bardzo łagodne ruchy, powolne, leniwe. Pozwól sobie na to, żeby być jeszcze w sobie. Powoli zacznij wracać do dźwięków ze świata zewnętrznego. Powoli otwórz oczy. Zauważ, jak się czujesz. Poczuj jeszcze przez chwilę bicie swojego serca. Twoja sesja jogi nidry dobiegła końca, a ja dziękuję Ci za tą wspólną podróż.